Dzień dobry, nazywam się Marek Krajewski. Serdecznie pozdrawiam widzów i czytelników portalu internetowego naszaswidnica.pl.
Rozmawiam dzisiaj z pisarzem, panem Markiem Krajewskim. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Oprócz tego, że jest pan pisarzem, był pan również wykładowcą na Wrocławskim Uniwersytecie. Wykładał pan łacinę, oprócz tego interesuje się pan filozofią i matematyką. Pańskie książki były przekładane na wiele języków, na 20 dokładnie. Proszę mi powiedzieć, dlaczego pisze pan kryminały?
To jest mój zawód, który uprawiam już od lat. Zdecydowałem się, że będę pisał na to, by pisać kryminały wiele lat temu. Dlaczego akurat kryminał? Ponieważ jako czytelnik bardzo lubiłem kryminały. A dlaczego kryminały w stylu retro? Ponieważ jestem zainteresowany historią.
Czyli oprócz matematyki i filozofii jest również pan zainteresowany historią. Pan do swoich książek poświęca bardzo dużo czasu. Zanim pan ją napisze, musi pan szczegółowo dowiedzieć się właśnie czegoś na temat, o który będzie pan pisał. Proszę mi powiedzieć, czy pańskie wykształcenie pomaga jakoś panu w tym?
Tak, pomaga, choćby dlatego, że wiem, jak należy korzystać z zasobów naukowych bibliotek. Wiem, jak należy wypełnić rewers, wiem, jak można zamówić poszczególne materiały, które czasami są trudno dostępne.
Czy Agatha Christie swoje najlepsze kryminały, najlepsze powieści wymyślała podczas zmywania naczyń? Czy Marek Krajewski ma również takie budzące mordercze zapędy czynności?
Nie, tutaj postępuję w sposób dość konwencjonalny. Otóż, kiedy wymyślam akcję, to czynię to najczęściej siedząc przy biurku w moim gabinecie. Pracuję w sposób bardzo zdyscyplinowany, zawsze od godziny określonej przez 5 godzin siedzę przy biurku, pracuję, wymyślam, piszę. Nie wymyślam kryminałów w jakichś specjalnych okolicznościach.
Pan również kryminałów nie czyta.
Tak, nie czytam kryminałów, dlatego tego nie robię, aby nie wzorować się na cudzych rozwiązaniach fabularnych.
Wiele pańskich powieści, praktycznie większość, jest usytuowana we Wrocławiu. Wrocław jest pięknym miastem. Czy nie wolałby pan wybrać jakiegoś bardziej ponurego miasta do akcji swoich powieści?
Wrocław, jak każde inne miasto, ma swoje piękne strony, piękne miejsca, ale ma też ponure zaułki, które są wręcz wymarzoną scenerią dla autora kryminałów. Są jasne strony miasta i ciemne strony miasta, każdego miasta, Wrocławia, również Świdnicy z całą pewnością.
Przez większość pańskich powieści przewija się postać detektywa Moka, który jest człowiekiem fascynującym, ale odrażającym zarazem. Czy miał swój pierwowzór?
Nie, nie było takiego pierwowzoru. On jest zlepkiem cech różnych postaci literackich i filmowych. Również moich bohaterów obdarzyłem moimi własnymi cechami.
Jakimi na przykład?
Na przykład zamiłowaniem do porządku. Jestem człowiekiem bardzo pedantycznym, człowiekiem, który żyje w sposób bardzo zdyscyplinowany. Oni tak samo postępują. Jestem filologiem klasycznym, uwielbiam łacinę, moi bohaterowie również. Moi bohaterowie lubią ciężkie, zawiesiste potrawy. To jest również moja cecha.
I również bardzo zwraca pan uwagę na szczegóły.
Tak, zwracam uwagę na szczegóły. Jestem człowiekiem, który bardzo lubi precyzyjnie opisywać szczegół, czy to szczegół kulinarny, czy to szczegół makabryczny.